Cześć. Jak pamiętacie, niedawno dałem posta na społeczności, gdzie pytam was, czy chcecie może jakieś osobne kanały, poświęcone każdej jednej serii gier, w które gram. Jednak widzę, że niektórzy chyba nie zrozumieli, o co chodzi. Otóż nie mam zamiaru robić kanałów z każdej gry. Będzie ich tylko kilka z gier, które ostatnio gram. Bo jak wiecie, Spidermana na PS4 zacząłem już niecałe 2 lata temu i do tej pory nie skończyłem, ale skończę niedługo, po prostu ostatnio nie mam chęci, żeby w niego zagrać, podobnie z LEGO Marvel Super Heroes. Jednak co do tych kanałów, to chciałbym zrobić chociaż takie dwa, z czego jeden poświęcony serii gier FNAF, a drugi poświęcony Poppy Playtime. Tak, wiem, że to było do przewidzenia, ale ogólnie są to dwa, które prędzej bym prowadził niż kanał o Outlastie. Zresztą chyba wszyscy się zgodzimy, że co do tych dwóch gier mam najwięcej do powiedzenia. No więc dam wam bardziej dokładną ankietę, gdzie zdecydujecie, czy chcielibyście chociaż te dwa osobne kanały. No dobra, to już wszystko, co chciałem powiedzieć, miłego dnia.